Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Tegoroczną serię halloweenową zacznę od kobiety wilkołaka. Zwierzęca, dzika, a jednocześnie bardzo kusząca. Pomyślcie o niej, jakby to była piękna i bestia w jednej osobie. Najpierw nałożyłam swój normalny podkład. Wcześniej przygotowałam sobie rysunek, na którym rozrysowałam wszystkie elementy. Dzięki temu łatwiej mi rozplanować makijaż, a później mam pewność, że o niczym nie zapomnę. Zaczynam od konturowania. Biorę kredkę od Smashbox i rysuję linię mniej więcej od ucha do tęczówki. Tą samą kredką zaznaczam boki nosa. Prowadzę linię od brwi, ale trochę szerzej niż przy zwykłym konturowaniu. Dzięki temu nos wyda się szerszy, a co za tym idzie, bardziej zwierzęcy. Staram się, żeby linie były jak najbardziej proste. Rozcieram konturowanie policzków, żeby stworzyć bazę na kolejne elementy, które dodam potem. Linię na nosie rozcieram tylko do zewnątrz twarzy. Przestrzeń między liniami musi być nienaruszona. Całość utrwalam pudrem od Too Faced. Biorę bronzer i wzmacniam nim konturowanie policzków i szczęki. Tym samym bronzerem i skośnym pędzelkiem przejeżdżam jeszcze raz po górnej krawędzi konturowania nosa, dzięki czemu wprowadzam do niego więcej głębi. Biorę Deep Brow od Anastasia Beverly Hills i zaczynam rysowanie brwi. Przede wszystkim chcę je pogrubić i trochę wyprostować. Rysuję więc w miarę prostą linię od dołu, a samą brew wypełniam równomiernie, poszerzając ją delikatnie w każdą stronę. Teraz biorę cieńszy pędzelek i zaczynam uzwierzęcać brew. Jako inspiracji użyłam zdjęć mężczyzn z bardzo krzaczastymi brwiami. Dzięki temu łatwiej mi jest wyrysować naturalniejszy układ włosków. Po jakichś 6 minutach mam już piękne, krzaczaste brwi. Biorę miękką czarną kredkę i zaczynam robić oko. Pokrywam nią ruchomą powiekę. Nie robię tego super dokładnie, bo potem i tak rozetrę ją pędzelkiem.
Żeby ułatwić sobie dalszą pracę, biorę mojego magicznego jednorożca i wyrywam z niego kawałek holotaśmy. Przyklejam ją w zewnętrznym kąciku, tak żeby jedna strona spotykała się z końcem brwi. Pokrywam kredką jeszcze kawałek zewnętrznego kącika i znowu rozcieram pędzelkiem. To samo powtarzam na drugim oku. Super cienkim pędzelkiem przedłużam wewnętrzny kącik oka. Nie łączę jednak górnej i dolnej kreski, bo dzięki temu oko wyda się większe i wzdłuż, i wszerz. Tą samą kredkę nakładam na dolną powiekę i tak samo rozcieram. I voilà! Biorę czarny matowy cień od Huda Beauty i pokrywam nim kredkę. Teraz biorę cień Fudge z palety Subculture i nakładam go na górną krawędź czarnego cienia. Rozcieram go bardziej puchatym pędzelkiem w kierunku nosa i brwi. Tak samo robię na dolnej powiece. Teraz biorę cień New Wave i rozcieram nim brąz. Czas zdjąć plastry. Teraz tylko rozetrę twardą krawędź cieniem Fudge i kiedy to już jest roztarte, możemy przejść dalej. Biorę jasny korektor i zaznaczam nim przerwę, którą zrobiłam wcześniej w wewnętrznym kąciku. Czarną, trwałą kredką zaczynam wyrysowywać nos. Tutaj jako wzór posłużyło mi zdjęcie wilka. Jednak koniec końców postanowiłam zrobić nos mniejszy, żeby wyglądał bardziej kobieco, bo nie chciałam takiego wielkiego psiego kinola. Teraz od dołu prowadzę pionową linię aż do górnej wargi. Biorę znowu kredkę do konturowania i jeszcze raz zaznaczam linię pod kością jarzmową. Rozcieram ją delikatnie, ale nie do końca. Teraz biorę precyzyjną ciemnobrązową kredkę i zaczynam rysować małe włoski wychodzące od zewnątrz twarzy do środka i w górę. Dzięki temu moje zwykłe konturowanie zmieni się w naturalne konturowanie bestii, czyli futrem. Zwracam uwagę, żeby linie były mocniejsze na dole i jaśniały ku górze. To bardziej upodobni je do włosów. Rysuję też trochę linii odchodzących od skroni, bo potem łatwiej będzie wtopić perukę.
Do obrysowania ust używam czarnej kredki i zostawiam w miarę naturalny kształt. Rozcieram ją pędzelkiem do wewnątrz. Teraz biorę pomadkę od NYXa w kolorze Teddy i pokrywam nią usta. Czas ugroźnić tego wilkołaka. Zaciskając brwi, robię naturalne zmarszczki. Teraz muszę je tylko wypełnić ciemnobrązową farbą, ale czas na więcej. Marszczę nos, trochę tak jakbym na kogoś warczała, i znowu wypełniam zagłębienia ciemną farbą. Dzięki temu, kiedy rozluźnię twarz, nadal będzie wyglądało tak, jakbym była zła. Teraz soczewki. Ja kupiłam swoje przez internet. Jak wiecie, nie umiem zakładać soczewek, więc trochę się namęczyłam, no ale finalnie się udało. Teraz w końcu mogę wytuszować rzęsy i przykleić sztuczne. Kiedy oko jest skończone, biorę rozświetlacz w kroplach. Nakładam go trochę na nos, żeby jednocześnie naśladować mokry nos psa i dodać temu makijażowi trochę więcej glam looku. Ten sam rozświetlacz nakładam też na szczyty kości jarzmowych i w wewnętrznym kąciku oka. Bronzerem zaznaczę linię włosów, które będą mi wchodzić na czoło. Czubek umieszczam zaraz nad nosem, mniej więcej w połowie czoła. Teraz znowu biorę Deep Brow i zaczynam wyrysowywać włoski. I tak samo robię mocniejsze linie od dołu i rozjaśniam je ku górze. Twarz skończona, więc teraz czas na perukę. Jeśli macie ciemne włosy, to możecie zupełnie pominąć ten krok. Zakładam siatkę. Do tej charakteryzacji wybrałam czarną, prostą perukę. Górną część włosów spinam w wysoki kucyk, żeby nie spadały mi na twarz, a z przodu wyciągam dwa pejsy. I żeby całość lepiej zgrywała się z peruką, czarną kredką wzmacniam włoski, które narysowałam wcześniej na twarzy. I żeby przód wyglądał bardziej realistycznie, kupiłam wełnę szarpaną, która idealnie nada się do imitowania sierści. Oczywiście jeśli nie macie tej wełny lub nie chcecie jej kupować, możecie popracować po prostu mocniej nad wyrysowaniem włosków kredką i tyle. Biorę klej charakteryzatorski, ale wy możecie też użyć nietoksycznego kleju szkolnego i nakładam go na wcześniej wyrysowane włoski. Odrywam małe części wełny i przyklejam je, zaczynając od szpicu.
Możecie nałożyć więcej warstw albo podmalować mocniej czoło, żeby lepiej zatuszować brzeg peruki. Zęby są opcjonalne, ale moim zdaniem bardzo dużo dają. Ja swoje zrobiłam z tipsów i mam na kanale dokładny tutorial, jak je zrobić w domu. Do wilkołaka użyję 4 zębów. 2 na górę i 2 na dół. I tak, proszę Państwa, wygląda gotowy wilkołak. Piękna i bestia w jednym. Koniecznie zobaczcie całą halloweenową playlistę, bo mam w niej już 50 filmów, więc na pewno znajdziecie tam coś dla siebie. Oczywiście w każdy piątek będą pojawiać się nowe propozycje, więc śledźcie mój kanał. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i pa pa!